Trenerze, no tak się stało, że tak naprawdę mecz wyjazdowy dwa zero przegrywacie u siebie. Powtarzacie ten sam wynik, tylko tak naprawdę odwracacie się, jest, gracie w roli gospodarza. Co jest grane? Co, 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 co się dzieje?
No, wygrywają zespoły, które strzelają więcej bramek. Proste. Nie mamy tutaj jakby <clears throat> argumentów na boisku. Skuteczności nam brakuje i, i przegrywa mecze. No, cała, cała, cała filozofia. <clears throat>
Co zrobić, żeby było lepiej?
Pracować, ciężko pracować. Tutaj innej drogi nie ma. Tak naprawdę gdzieś wyciągnąć wnioski z sytuacji, jaka, jaka gdzieś jest, bo nie może być tak, że gdzieś <clears throat> kilku zawodników nam wypada i, i tracimy taką, taką,
No jeszcze do tego chyba kontuzja Arkadiusza Ciacha. Coś z kolan, problemy z kolanem, z tego co słyszałem.
nie wiem, to się okaże po jakiejś diagnozie, tutaj ciężko mi na tę chwilę gdzieś powiedzieć, ale a to nie jest jakby wytłumaczenie żadne, <clears throat> żadne, bo wchodzimy w miarę, w miarę, w miarę, w miarę w mecz, pierwsze, pierwsze minuty już, już, już nabierałem pewności. No wiadomo, przypadkowa bramka, gdzieś tracimy dzisiaj e, golem samobójczym, tak, więc e, e, trochę to podcina zawsze, zawsze, zawsze skrzydła, no ale, ale prowadzimy, prowadzimy grę, próbujemy, mamy sytuację, doprowadzamy do sytuacji e, w, w ofensywnej części boiska, no i gdzieś tam, tam brakuje skuteczności, dokładności, gdzieś tam precyzji. Nad tym trzeba pracować po prostu, tutaj jakby nic, nic jakby <clears throat> się nie wyczaruje, tylko, tylko solidną pracą, powtarzalnością, determinacją, tylko, tylko w ten sposób można, można pewne rzeczy poprawiać.
Dziękuję.